Komedia. Ej, Pupo, co wypierdku? A ym, czemu masz pióra jak... E, nie wiem, e, ale bo już taka się urodziłam. Ej, Pupo! Co wypierdół? Ej, Pupioro, co? E, co wypierdku? Pewnie mi się zapytasz, dlaczego mam granatowe e, rumieńce. Ty też masz. Nie, nie, nie o to. Nie o to mi chodziło. Kiedy zjemy lunch? Czy ty nie wiesz, że drugie śniadanie ja już zjadłam? No tak, ale to papóźne komedie, tak? No to ej, Pupo. Jezu, czego ode mnie chcesz, wypierdku? Już ci wszystko mówiłam, a ty ciągle w kółko i to sam mówisz. Ode, co ode mnie chcesz? Daj mi spokój, święty. No bo chciałem się ci zapytać, czemu masz głowę jak ciućmok? <laughs> Czemu tak mówisz na moją główkę? Bezbronną główkę. Tak chodziło o główkę? Tak. E, No to em, czekaj! Ej, Pupo, co wypierdku? A czemu e, się uśmiechasz? Nie mogę? Nie wolno mi. A ty dlaczego usypiasz? Bo jestem śpiący. To idź spać. Ja nie jestem jakoś śpiąca. A, usypiasz. No dobra. Muszę się wyspać. No, ciężka noc. No, dobra. Okej, kończę.